Zrobimy dzisiaj taką krótką medytację, albo długą, wdzięczność i taką wewnętrzną podróż. Potrzebuję takiego bardzo delikatnego dzwoneczka, bardzo. Chyba ten, nie? Powietrze. Powietrze będzie dobre. Zrobimy sobie krótką relaksację. <clears throat> Okej. <clears throat> Poczuj pod stopami ziemię. Poczuj, jak przez twoje stopy płynie energia Mamy Ziemi.
Poczuj, jak ta energia z ziemi płynie wzdłuż Twojego ciała do góry, przez łydki, przez kolana, przez uda, biodra. Poczuj energię brzuchu, w Twoich plecach, ale też w żołądku i w klatce piersiowej. Ciepła, słoneczna, soczysta, złocista energia ziemi płynie z korzeni, korzeniami do góry przez Twoje ciało. Poczuj też, jak wypełnia Twoją szyję, głowę i ręce. Zobacz, czy gdzieś nie ma jakichś barier, przeszkód, czy gdzieś nie ma węzłów, kamieni w Twoim ciele. Ta energia to wszystko rozplątuje, rozpuszcza. I poczuj, jak z góry przez ciemionko, czubek głowy, czy też czakrę korony spływa energia Ojca Niebo, energia eteru. Jest perłowo-biała, mieni się troszkę kolorami, ale najbardziej jest po prostu biała. Wpływa do Twojego ciała i spływa w dół od głowy, przez szyję, ramiona, klatkę piersiową, brzuch, nerki, pośladki, biodra, do nóg i do stóp. I łączy się w Twoim ciele z energią ziemi. To będzie teraz taka wizualizacja, medytacja, podróż wdzięczności. Będzie mi się łatwiej skupić, jeżeli na chwilę otworzę dzwoneczki. A Ty, Wy poczujcie w swoim ciele spokój. Zrób głęboki oddech albo dwa.
I wyobraź sobie, że jesteś w takim twoim bezpiecznym, świętym miejscu. To może być świątynia, to może być polana w lesie, to może być plaża nad morzem, może być izba w pokoju, który gdzieś skądś pamiętasz, który gdzieś ci właśnie teraz się przypomniał, pojawił. Zobacz, że w tym miejscu płonie ogień, płonie ognisko, może jest zapalone w kręgu ogień. Może jest to piec i w tym piecu się pali mocno, pięknie, kolorowo ogień. Zobacz ten ogień, poczuj go, poczuj jego ciepło i usiądź sobie przy nim. I zobacz, że wokół tego ogniska, czy to jest plaża, czy izba, tam też może być taki ogień. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jest. W wyobraźni jest wszystko możliwe. <clears throat> Czy to jest polana w lesie, czy piękna świątynna sala pełna kryształów i światła. Zobacz, że wokół tego ognia zbierają się różne istoty, nie tylko ludzie. Mogą to być też twoje ukochane zwierzęta, mogą to być też duchy wydarzeń, duchy przedmiotów, duchy zdarzeń. Mogą być oczywiście ludzie, tak? <clears throat> Ludzie, których znasz z teraz i ludzie, których kiedyś znałaś, znałeś. Wyobraź sobie, zobacz, jak wszyscy oni zbierają się wokół ognia. Siadają wokół w kręgu. To są te wszystkie istoty i ci wszyscy ludzie i te wszystkie zdarzenia, dzięki którym ty jesteś, którym możesz być wdzięczna, wdzięczny, którym chcesz dzisiaj podziękować.
To mogą być twoi rodzice, dziadkowie, przyjaciele, ukochany pies, ukochany kot. Może być twoje dziecko. Może być ktoś, kogo kiedyś gdzieś minąłeś na ulicy, kogo spotkałaś na spacerze w lesie. Ale wiesz, czujesz teraz, że tej istocie chcesz podziękować. Chcesz powiedzieć: dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, że byłeś, byłaś. Dziękuję Ci, że się wydarzyłeś w moim życiu. Jest ciepła noc albo wieczór. Ogień płonie. Cichutko grają dzwoneczki. A ty teraz możesz podejść do każdej z tych istot, ukłonić się i powiedzieć: dziękuję Ci. <laughs> Dziękuję. Możesz zobaczyć wyraz twarzy tych osób albo zwierząt. Możesz zobaczyć, jak zmienia się energia zdarzenia, za które chcesz podziękować. To może być wzruszenie, zdziwienie, może być zaskoczenie albo radość, albo takie coś, co się bierze z głębokiego spokoju i zgody. Nie spiesz się, daj sobie czas. Spójrz na każdą z tych osób. Przyszli tutaj dla ciebie, bo ich przywołałaś, przywołałeś. Może komuś chcesz podziękować bardziej, powiedzieć parę słów oprócz dziękuję. Wyjaśnić, dlaczego teraz zawołałaś tę osobę. Może dla kogoś to będzie takie pożegnalne dziękuję. Dziękuję, więcej nie biorę. <laughs> Dziękuję, więcej nie niosę.
Nie oceniaj tego, po prostu bądź sobie w tym. Popatrz na ogień, popatrz na twarze. Zobacz, jak się blask ognia odbija w ich oczach. Wyobraź sobie, że z góry płynie na was, na wszystkie te istoty, te energie, które znajdują się w kręgu, świetlisty deszcz. Tak jakby wszystkie gwiazdy spadały na dół, albo jakby w deszczu, który pada, w takiej mrzawce, było samo światło, iskry. I pozwól, niech ten oczyszczający deszcz spłynie na wszystkich. Zobacz, jak w tym deszczu te ciemniejsze elementy, te jakby chmurka taka ciemna, szara, te wszystkie energie ciemniejsze rozpływają się, spływają w dół. To jest taki deszcz, który nie gasi ognia, ale rozmywa, wyczyszcza, spłukuje wszystko to, co jest już stare, niepotrzebne, co ci nie służy między tobą a tymi ludźmi, a tymi zwierzętami, a tymi energiami. Zobacz, jak spływa z góry świetlisty prysznic. <laughs> Poczuj na skórze, tak jak majowy deszczyk. Jutro będzie pierwszy dzień maja. Poczuj to. Świeży, wiosenny deszcz. Spływa w dół po was wszystkich i zmywa, rozpuszcza całą szarą energię. Wszystko, co ciężkie. Wszystko, co nie jest już potrzebne.
I wraz z tym deszczem zobacz, jak te istoty, które się zebrały w kręgu, też się rozmywają. Odchodzą. Nie zatrzymuj ich. Podziękowałaś, podziękowałeś, okazałeś wdzięczność. Możesz pozwolić im odejść. Jesteś tylko ty, ogień i deszcz. Wstań, wyprostuj się, rozłóż ręce. I zobacz, jak przez stopy łączysz się z energią ziemi. Jak przez stopy łączysz się z korzeniami wszystkich innych istot. Poczuj, w jaki sposób przez czakrę korony i wszystkie punkty na ciele, przez twoje ciało, włosy, włoski, skórę, łączysz się z energią wszechświata. Możesz poczuć się lekko, zwiewnie. Może wydawać ci, że się unosisz, ale cały czas czuj pod stopami ziemię. Bardzo mocno czuj pod stopami ziemię. Twój duch rośnie, twoja aura się powiększa. Jest coraz wyżej i dalej. Pole serca obejmuje nie tylko to miejsce. Obejmuje całą ziemię i poszerza się. Poczuj, jak z twojego serca płynie miłość. Cały czas czuj pod stopami ziemię.
Jeśli chcesz i możesz, to zrób taki delikatny taniec, tak jakbyś tupał, tupała nogami, raz w lewa, raz w prawa. Utrzymaj połączenie z ziemią i utrzymuj pole serca. Zobacz, jak nad tobą i wokół ciebie unoszą się duchy zwierząt, ptaków, twoich przodków. Jesteś istotą kosmiczną. Jesteś połączony, połączona ze wszystkim i z każdym. Powoli wróć do siebie, wróć do swojego ciała. Poczuj swoje ciało, poczuj swoje nogi, swój brzuch, swoje ręce, poczuj głowę. Możesz się trochę otrzepać jak piesek z energii. <laughs> Zrób głęboki wdech, głęboki wydech. Wdycham spokój. Wydycham to, co mi nie służy. Wdycham spokój. Wydycham to, czego już nie chcę. Wdycham miłość. Otwórz oczy. <clears throat> Rozejrzyj się po pokoju, po miejscu, w którym jesteś fizycznie. <laughs> Okej. I zostaw mi komentarz, jakie to dla ciebie jest. <laughs> Pobądź sobie w tej energii jeszcze, w tym poczuciu, we wdzięczności, w spokoju, w byciu w połączeniu, w byciu jednym. Niech płynie. Dziękuję bardzo. Nie będę już przedłużać nic, mówić więcej, żeby zostać sobie w tym stanie też dla mnie bardzo fajnym. Pięknego świętowania Dnia Dziękczynności. Dziękuję.